Znowu wysiadło, tak?
Twoja technika.
To już coś, co... No nic, może ktoś tam naprawi. No więc jak Państwo zapytają takiego Betarczyka, czy oni byli w tej organizacji, czy to była organizacja wodzowska, bo tytuł, Żabotyński miał oficjalnie tytuł Roż Betar, czyli wódz Betaru, to była wodzowska organizacja. No nie no skąd, to jest strasznie organizacja demokratyczna, myśmy byli tacy demokratyczni, hej. Czy wyciągaliście rękę w rzymskim pozdrowieniu? W rzymskim pozdrowieniu? Kto panu takie głupstwo nagadał, nie? Po czym na końcu filmu powiedział hej. Więc e, e, oni oczywiście mówią bardzo chętnie, to są ich czasy młodości i bardzo się cieszą, że ktoś ich w ogóle na koniec jakby złapał, natomiast mają ogromną autocenzurę z dwóch powodów. Po pierwsze, no prymat lewicy w mediach, tak, i w Izraelu oni mają te same problemy co my. No i dwa, na wiele rzeczy y, dziś patrzymy my z perspektywy Holokaustu, tak? Czyli oni nie mogą powiedzieć, że zwalczali liberalizm, demokrację, wzorowali się na Mussolini, Mussolini ich szkolił i tak dalej, i tak dalej, no bo po Holokauście nie, nie wypada. Czyli by chętnie uczestniczyli w filmie, ale były takie obszary ich pamięci, do których bardzo ciężko było dotrzeć i dopóki się nie pokazało gazety, że uczestniczył w akcji i to on zdemolował ten lokal, no to nic nie pamiętam. Ale sobie przypomnę, jak zobaczył gazetę.
No właśnie. Ale warto zaznaczyć, że ten film został nagrodzony w Krakowie na Festiwalu Kultury Żydowskiej.
O, to, to nie wiedziałem o tym.
Tak, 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 został nagrodzony. Pomimo to, no właśnie, a, a jaką mamy, jak pan myśli w tej chwili tutaj, no też Żydzi nadal mieszkają. I jak to są Żydzi? Bardziej lewicujący, czy mamy <laughs> prawicowych Żydów? No bo nie będziemy mówić o tych, którzy mają media w rękach, prawda?
To, to jest bardzo trudne pytanie, naprawdę jednoznacznie nie da się opowiedzieć, nie odpowiedzieć, ale, ale y,
No.
Tu jest pani, tutaj pani chce zadać pytanie.
byłem w Krakowie, byłem w Krakowie na tym spotkaniu także po filmie i to było bardzo ciekawe spotkanie i y, przyszła grupa taka, która najchętniej by mi prawdopodobnie, no nie wiem, no powiem tak, zadawała bardzo podchwytliwe pytania, o tak bym to nazwał, y, krytykując film od strony lewicowej, nawet padł głos z sali, że to jest film pisowski.
Momencik.
Natomiast, natomiast było też e, szczególnie młodych ludzi w wieku tam dwadzieścia, dwadzieścia parę, niektórzy nawet nigdy nie słyszeli o, o Bejtarze i, i rozmowy były bardzo fajne i, i, i no bardzo ludzie jak normalnie, jak wszyscy inni, jedni, jednym się podoba, mają lewicowe poglądy, drugie, drudzy prawicowe, normalny świat.
Tak jest. Tak.
Ja po prostu konkretne pytanie, czy, ten, czy można kasetę z tym filmem?
Niestety nie, ponieważ właścicielem formalnym telewizji jest, tele, czy jest telewizja, tak?
Telewizja.
Dopóki telewizja nie wyemituje i nie zezwoli na piśmie na, na to, żeby ten film był produkowany na kasecie i sprzedawany, to my nawet, ja muszę pilnować bardzo mocno tych płyt, żeby one nie poszły w internet i tak, bo będą kłopoty formalno-prawne, więc Zaufałem Państwu i dałem rano film. Mam nadzieję, że nie był, nie był kopiowany, bo po prostu zrobiłbym autorowi problemy.
Nie przegrałam i nie puściłam. Nie, nie, nie.
Dopóki oficjalnie filmu, nie taka jest umowa, nie, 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 po, nie pokaże telewizja i nie wyda zezwolenia na, na jego propagowanie, no to, to, to jest bardzo trudne. Nie przewiduję, żeby to nastąpiło w przyszłym, w jakimś dającym się przewidzieć czasie. Ja Państwu powiem, jak został zablokowany bardzo ładnie film o Jaruzelskim, też Roberta Kaczmarka, żeby go, to jest film, który miał największą oglądalność w historii polskiej telewizji, Towarzysz Generał.
Tak, tak.
Jest tam zgodnie z, z jest tam film zrobiony kawałek przez panią e, Torańską chyba, e, e, Noc u Generała, fragment. Więc e, towarzystwo tamto, z tamtej strony e, zaskarżyło oficjalnie do telewizji, do telewizji film, że to jest bez, użyte bez ich wiedzy i zgody, że oni są własność, że oni są właścicielami tego fragmentu trzynastu tam czy czternastu sekund, co jest oczywiście nieprawdą, bo własnością, właścicielem tego filmu tak samo jest telewizja. No i e, wszelkie próby w tej chwili, film jest jakby, chce go wziąć ileś tam telewizji, iluś producentów chce go wypuścić na, na, na płycie, ale telewizja polska odpowiada, że jest pewien no, zastrzeżenie prawne zgłoszone i dopóki sprawa nie będzie rozstrzygnięta, to stan formalno-prawny jest niejasny i tak dalej, i tak dalej. I mają dwadzieścia pięć lat.
I niech sobie, niech sobie leży.
<laughs>
Ba. Też nie wolno.
No nie da się, bo, bo już to właścicielem jest telewizja.
Pytanko, bezpośrednia inspira- inspiracja, no bo pan zbierał materiały wiele lat, natomiast no w pewnym momencie zapadła ta decyzja i co było bezpośrednią inspiracją pana czy producenta, nie wiem, ktoś musiał zadecydować, że idziecie w tym kierunku.
Tak. Oczywiście inspiracją były Nocne Polaków rozmowy, to znaczy ja robiłem z Robertem Kaczmarkiem zupełnie inny film. No i jak to Robert zawsze tam rozmawiamy o historii, bardzo długo gdzieś tam jeżdżąc, prawda, zbierając jakieś materiały. No i powiedziałem mu, że taka organizacja była, że byłem sam mocno zaskoczony, będąc na studiach, bo zasadniczo zaczynałem się zainteresować historią od lat trzydziestych, że takie rzeczy nawet są z historii e, powymazywane. Robert Kaczmarek powiedział, no to robimy film, tak? No to, to powiedziałem, no to robimy, prawda? I to jest prosta bardzo odpowiedź. Zrobiliśmy scenariusz tak z Robertem do polskiej telewizji o organizacji młodzieżowej, żydowskiej i tak dalej, i tak dalej, żeby się tam nikt nie zorientował tak naprawdę, o co chodzi i co to jest za organizacja. Oczywiście przeceniliśmy ich, bo tam siedziało takie stado matołów, że nawet jakbyśmy napisali dokładnie expressis verbis, o co chodzi, to też by nie wiedzieli, o co chodzi.
To by też nie wiedzieli.
Dopiero jak zobaczyli to, to, to te wypowiedzi o komunizmie, o, o lewicy kontrolującej kanały informacji, o wymazywaniu całej, całych organizacji w historii Polski, Polski i tak dalej, no to się dopiero zorientowali, o co chodzi, tak? No ale za późno, nie? No ale no, inspiracją było to, że wiele filmów z Robertem robię i to jest, Betar jest jedną z takich moich przygód. Mam materiały tak naprawdę od wielu lat zbieram, przy okazji filmu sobie uzupełniłem, który robię w Stanach, w Izraelu. No i kiedyś tą książkę o Bejtarze napiszę, tak? Ona leży, leżą te materiały od dziesięciu lat, no ale bez przerwy jest coś pilniejszego, prawda? Więc, więc Zajmuje się historią zawodowo dwudziestego wieku, prawda, i ostatnio P R L u, ale kiedyś, kiedyś ta książka będzie. Także wychodzą tematy, jak się rozmawia po prostu o tym, o, o czarnych i białych plamach polskiej historii, to wtedy, wtedy takie tematy wychodzą. To była inspiracja.
To o czym jeszcze rozmawialiście ostatnimi czasy?
<laughs> No nawet jak w tej chwili rozmawialiśmy o wielu tematach ciekawych, co trzeba byłoby zrobić, no to już nie mamy możliwości działania. Robert Kaczmarek został całkowicie wycięty z wszelkich projektów telewizyjnych i nie odbiera się jego telefonów. Odcinało się po kolei wszystko to, co robił, skracało za każdym aneksem, jakby miał robić kolejne raty do biografii i tak dalej, i tak dalej. W czasach krótkich do, do dwa tysiące chyba dziesiątego roku wiele, czy tam dziewiątego udało się zrobić. Po ostatnich zmianach telewizji już no, obcięto ręce, już chyba kolejnych filmów nie będzie.
A jaki budżet jest takiego filmu?
Nie wiem, nie znam się na sprawach finansowych. To już Robert Kaczmarek jest w stanie na to odpowiedzieć. Ja się na tym kompletnie nie znam. Ja jestem od czegoś innego tutaj.
Jak rozmawiałam z panem Robertem, to on się liczył z taką sytuacją, chociaż widziałam, że prawdopodobnie no, starał się zrobić wszystko, aby to tego uniknąć. No niemniej jednak liczył się. I tak zastanawialiśmy się wspólnie w takim mniejszym gronie, jak pomóc takim ludziom. Jak Robertowi chociażby Kaczmarkowi, który, jak Państwo widzicie, no, fantastyczne produkcje spod jego ręku, ręki wychodzą, tak jak Krzyż, Towarzysz Generał, co przed chwilą powiedziałam, ale wiele, wiele innych wyszło świetnych produkcji. No i, i tak myśleliśmy o tym, żeby po prostu oni produkowali, a w takich właśnie środowiskach jak my, Klub Gazety Polskiej, za co serdecznie Państwu dziękuję, że przybyliście, że po prostu my będziemy te filmy kupować i w ten sposób będziemy wspierać takich ludzi. No, nie wiem, na ile my będziemy w stanie to robić. Jeżeli byście Państwo zadeklarowali, myślę, inne kluby, to pewnie byśmy się spotkali wspólnie, wszystkie kluby i ustalili mniej więcej, na ile nas jest stać, aby takim ludziom pomóc. Bo proszę Państwa, no, no, ja nie chcę schodzić do podziemia, Państwo również i myślę, że, że nie powinniśmy schodzić do podziemia, a, a to jest najprostsza droga, żeby finansowo nas załatwiać. No po prostu jak się nie ma co do garnka włożyć, no proszę Państwa, no to i nawet wiara nie jest, no jest już tutaj też słaba. Także no myślę, że powinniśmy się nad tym zastanowić wspólnie i, i może kiedyś zrobimy takie spotkanie z panem Robertem, jeżeli Państwo pozwolicie, i coś ustalimy, coś zadeklarujemy. Myślę, że kluby w to wejdą. Jak myślicie Państwo? Zrobimy coś takiego? Dziękuję pięknie, poinformuję pana Roberta. Pan również chyba.
Przepraszam, a czy Unia Europejska nie może jakiś grant dać?
Ja myślę, ja, ja myślę, że, że od, od Unii Europejskiej można się tak samo spodziewać grantu na film o Bejtarze, jak od Gazety Wyborczej.
Piękne pytanie.
Proszę Państwa, czy są jeszcze jakieś pytania? Bo nie ukrywam, że nie chcę zbyt długo przytrzymywać naszego gościa, ponieważ on prosto z pracy przyszedł.
No i dobrze, każdy z pracy przychodzi.
Chciałem jedno pytanie tylko. Czy nie, czy nie można byłoby stworzyć fundacji na rzecz produkcji filmów?
Roberta Kaczmarka jak najbardziej. To jest... <laughs>
Nie tylko, ale, ale w szerokim zakresie
Tylko Kaczmarka, ale wielu
Tak,
filmów
redaktorów, którzy
proszę Państwa, jak najbardziej, tylko tak jak Państwu mówiłam, no musielibyśmy się spotkać, zadecydować wspólnie i myślę, że to jest do zrobienia.
referatów.
To jest do zrobienia, a, a no, no może zaproszę Roberta na taką rozmowę, jeżeli Państwo chcecie, tak?
Przecież on ma jeszcze dziesiątki innych filmów.
No tak, tak, on ma mnóstwo jeszcze filmów, tak. Także jeżeli Państwo chcecie, ja ściągnę pana Roberta do Olsztyna. Bardzo bym prosiła, abyście wtedy poinformowali znajomych, kogo tylko możecie, żebyśmy się naprawdę wstawili no, taką większą liczbą osób i zadeklarowali się. Może taki komitet rzeczywiście utworzymy, może fundację utworzymy, prawda? Jest fundacja, tak, niezależnych mediów, też, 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 też.
No właśnie, tylko dopłacać tam na ten, na subkonto.
Też można, też można.
Panie, panie doktorze, kto manipu-, kto po prostu prowadzi taką politykę, czy pan jako historyk, będąc tam bliżej, wie, y, odsuwana jest, jest wielu y, redaktorów, jest ostracyzm, y, jest po prostu, próbuje się, no tak jak teraz powiedzieliśmy pana Kaczmarka, kto, czy to są tylko kierownicy poszczególnych redakcji, to byłoby za cienkie, więc kto tym kieruje, o co tu chodzi, budując właśnie, więc
Tylko ja nie wiem, czy to...
O,
Proszę,
właśnie
uchylam się od tak.
no proszę Państwa, no przecież sami sami.
Państwo to widzą, państwo to widzą dokładnie, co się dzieje.
mówimy tutaj o problemie stosunków polsko-żydowskich, przedstawiamy, że Żyd to jest też i walczący, że normalny człowiek, ja jestem daleki od jakichś szowinistycznych, antysemickich, jakichś uogólnień, ale więc kto ma media w ręku, kto buduje taką właśnie propagandę, kto usuwa
Dokładnie widzicie.
Że pan sobie powiedział, no.
redaktorów i mówi tutaj, kolega mówi, żebyśmy jakąś fundację obrony pana Kaczmarka, ale to nie tylko pan Kaczmarek i Pospieszalski, setki porządnych Polaków jest negowanych, odsuwanych i do kogo w tej chwili po prostu, no ja nie wiem, pan jest bliżej, niech pan powie jakieś organizacje, nazwiska.
Znaczy, ale wie, wie, wie pan, ja, ja nie, nie chcę operować nazwiskami.
O!
Państwo te zjawiska obserwujecie w telewizji. No. Je, jeżeli pan, pan, pan proszę tylko popatrzeć na oczywiste fakty. No, jeżeli jakiś tam kabaretowy klaun, który, którego intelektualnie stać na to tylko, żeby wsadzić polską flagę w, w
Tak.
No województwo.
kupę i sobie rzucać jedenastego kwietnia żarty pod tytułem Zimny Lech, <laughs> dobre piwo, dostaje, dostaje najbardziej bardzo lukratywne finansowe kontakt, kontrakty, które, za które można byłoby zrobić ze dwadzieścia dobrych filmów.
No właśnie. I pieniądze.
Jeżeli, jeżeli Ministerstwo Kultury sfinansowało plakaty wieszane gdzieś w okolicy na billboardach pod tytułem jak to było zimo... Państwo to słyszeli?
Państwo wybaczą, zimo spierdalaj.
Coś brzydkiego było. Tak, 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 jakaś pani to zrobiła.
Akcja, akcja jakaś kulturalna, finansowana przez Ministerstwo Kultury i to jest jakby dorobek polski kulturowy, cywilizacyjny.
Jakaś studentka. Praca magisterska.
No to wiecie Państwo, ja nie chcę rozmawiać o nazwiskach, no ale to, to no tak to wygląda. No i trzeba do tego chyba przywyknąć powoli, bo albo, albo coś robić samemu, no tak to wygląda.
Ale tak jak członkowie Klubu Gazety Polskiej zaznaczyli, proszę Państwa, ta Fundacja Niezależne Media, gdzie podany jest numer konta, no dzięki wpływom na tą fundację powstaje dziennik, który niebawem, tak, który wychodzi. Będzie to nasz dziennik prawicowy i podejrzewam, że jedyny, który będzie nas informował o tej rzeczywistości, która nas otacza. Bo macie świadomość tego, że, że no w czyich rękach jest Rzeczpospolita. No niby, to, niby się uspokaja, że jest wszystko w porządku, no.
No nie, jeszcze nie zmieniła właściciela jeszcze.
No, no dokładnie, jeszcze tam się...
Za chwilę, za chwilę.
Dokładnie, no <laughs> także no ja wątpię, żeby utrzymali to, co było, ale no niszczy się, niszczy się każdą, każdą ideę prawicową, tak jak zauważyliście. I, I tak, proszę kupować Gazetę Polską, taka prośba, proszę kupować, tam jest fundacja, jest numer konta, naprawdę te dziesięć złotych wspomoże wolne słowo, bo to, co robi redaktor Sakiewicz, to jest naprawdę wielka praca. To jest praca i on się naraża, on się naprawdę naraża. Sami widzicie na własnym podwórku, jak można się łatwo narazić, prawda? Gdzie się niszczy biznes, niszczy się ludzi, są zwalniani i tak dalej. Także, no co mówić o takim Sakiewiczu? No to, to ja już naprawdę, albo takim Robercie Kaczmarku.
Jeszcze
No przecież to są, to są dzisiejsi bohaterowie.
czy w I P N nie zakończyły się lustracje ani, ani w, w naszym wymiarze prawa, sprawiedliwości, ani, ani jeżeli chodzi o, o, o grono o profesorskie.
Tak naprawdę.
Przecież to są sprawy za, zastały i nie wiadomo, to się w ogóle chyba nie posuwa. Pan doktor pracuje w I P N-ie i, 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 i jak to z tymi sprawami jest tam?
Proszę Państwa, jestem, je, jestem tutaj dzisiaj jako autor filmu o Bejtarze. E, e, uszanujcie to Państwo, z, z wielu względów e, formalnych i wszelkich innych nie chciałbym się wypowiadać w sprawach I P N-owskich, bo nie mam upoważnienia do tego, żeby ani reprezentować instytut, ani się wypowiadać w jego imieniu i tak dalej, i tak dalej. E, mogłem tylko przyjąć to zaproszenie pod tym jakby warunkiem, że y, mamy film o Bejtarze, to co jest jakby moją rzeczą naukową, natomiast y, nie mam upoważnień do żadnych komentarzy y, y, dotyczących
I się koncentrujemy na Bejtarze.
I propozycja, żeby pana jeszcze raz zaprosić do Olsztyna.
instytutu. Po prostu. Przepraszam. <laughs>
Ja chciałem zadać jedno pytanie, przepraszam bardzo, znaczy dwa pytania, nie pytania, nie pytania, znaczy związane z ostatnim, bo się dowiedziałem przed chwileczką, bo jestem, ja mieszkam za granicą od dwudziestu lat, przymusowo zostałem wyrzucony z Polski w osiemdziesiątym siódmym roku, ale proszę pana, chciałem się zapytać, bo zaniepokojony, śledzę, z, mieszkam w Antwerpii i śledzę z, z uwagą losy I P N-u.
Reprezentuję tylko siebie, przepraszam bardzo.
Z przerażeniem, ja jestem biologiem molekularnym, w ogóle nie zajmuję się polityką, ale z przerażeniem czytam i ostatnio przeczytałem w dzisiejszej Gazecie Polskiej, chciałem potwierdzenia od pana, w Gazecie Polskiej czy w naszym dzienniku, przeczytałem, że, że jest projekt, który, projekt ustawy, która prawda już się przy, sądzę, że prześlizgnie się w Sejmie, która ma ograniczyć uprawnienia, uprawnienia postępowania prokuratorskiego w I P N. Znaczy pan coś słyszał?
Nic na ten temat nie wiem.
Ja dzisiaj czytałem w dzienniku właśnie, chciałem się pana szczegółów dowiedzieć.
Znaczy wie pan, to nie, moim zdaniem to nie ma żadnego znaczenia, dlatego że jakby praktyka sądów polskich całkowicie sparaliżowała możliwość robienia czegokolwiek innego. Wszyscy funkcjonariusze S B są uniewinniani, sędziowie wydający kompletnie bezprawne wyroki zostali jakby, możliwość tych prowadzenia tych spraw została jakby ograniczona przez Sąd Najwyższy i tak dalej, i tak dalej.
Znaczy, czy, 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 zanik, zanik czy, nas, czy nastąpi, znaczy regres, zanik kompetencji w ogóle I P N-u?
Ale te kompetencje są martwe.
Martwy, aha.
Sądownictwo w Polsce, wymiar sprawiedliwości swoimi kolejnymi orzeczeniami, no tak, broni sędziów stanu wojennego.
Bo ja wiem, że, że I P N, że I P N w ogóle posiada prokuratorów, którzy są w sensie, w sensie legislacyjnym, są, mają takie same uprawnienia jak prokurator, prokuratorzy w sądowi.
To jest,
Nie sądowi, tylko znaczy normalnie prawni.
to jest bardzo skomplikowana dyskusja.
Jak to wygląda?
Proszę pana, nie, nie chciałbym rozmawiać na temat instytutów, po pierwsze.
A rozumiem.
Natomiast no mówię,
Nie, nie, ja się wcale nie podam pana opinii wcale, nie, nie, nie zwróci.
tylko jednym zdaniem panu odpowiem, że to jakby nie, za, nie, nie, nie ograniczy i nie zaszkodzi bardzo tym sprawom prowadzonym przeciwko S B kom czy sędziom stanu wojennego i tak dalej, i tak dalej, bo wymiar sprawiedliwości już to tak załatwił swoimi orzeczeniami, że im naprawdę nic nie można zrobić, więc nie ma to większego znaczenia.
Chciałem, ja chciałem też przy okazji powiedzieć takie jedno zdanie, że po prostu przyjeżdżam na parę tygodni w Polsce, jestem zawsze co roku, ale w, dias, diaspora polska, w której się obracam w, w Belgii i holenderska, szczególnie w środowiskach naukowych, bo jest jej sporo, z, z posolidarnościowej w emigracji przed i sześćdziesiątego ósmego roku i tak dalej. Ja już jestem starszym weteranem w zasadzie. Także mogę przekazać, że po prostu z ubolewaniem patrzymy na to, co się dzieje w Polsce. I nikt nas nie nabrał na zmiany po dziewięćdziesiątym roku. Znaczy ja po prostu... To jest, dla, to jest poza tematem w ogóle. I po prostu to jest po prostu, to jest przykra sytuacja cała, która... A to, co pan mówi, to ja mam takie wrażenie, jakbym był w sześćdziesiątym ósmym roku w Warszawie albo... Bo ja przyjechałem, ja tu się <laughs> znalazłem zupełnie z ulicy, przyjechałem przedwczoraj z, z, z Antwerpii. Ja, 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 ja tu widzę tak, jakbym był w sześćdziesiątym ósmym roku w Warszawie, na, na ulicy Karowej w gimnazjum Czeskiego, które kończyłem. E, I, i, albo jakby się kończyłem tutaj przymusowo w Kortowie tą szkołę, bo byłem zesłany tutaj, prawda? I to, to, tak jakbym był w Kortowie w latach siedemdziesiątych za pana Krzymowskiego czy, czy pana Smoczyńskiego, który był po prostu ubowcem, o, o czym wszyscy wiedzieli, wiedzieliśmy jako studenci. Czy, czy pan Szczerzek, powiedzmy, który jest w moich aktach osobistych.
To, proszę pana, powiem tak krótko, żeby nie, nie...
Nie, ja po prostu mówię, bo jestem chodzącym po prostu.
Proszę pana, tylko krótko panu powiem, żeby jakby niech pan ukoi ich ból, cierpienie, niech pan im przekaże, że, że my mamy to na, na co dzień po prostu.
To znaczy trzeba byłoby, trzeba byłoby, wie pan, ja do pani kieruję, bo pani zdaje się jest z, z, z Gazety Polskiej, to jest po prostu, żeby bardziej informować ludzi, znaczy personalnie, co się dzieje w ogóle, ludzi za granicą, bo tam jest, tam też jest można troszkę pociągnąć pieniędzy do tych funduszy.
On, oni są na zewnątrz.
No, ale w, za granicą też powstają kluby Gazety Polskiej. My bezpośrednio docieramy.
Ja wiem, wiem,
Taka jest idea klubu, to ja zapraszam do tego, żeby pan otworzył.
bo tam jest, bo tam jest bardzo, tam jest poważne środowisko w ogóle, które jest o bardzo, bardzo, znaczy nie lewicowej, w, w Beneluxie, w Belgii w ogóle nie udało się władzom komunistycznym polskim, nie udało się w ogóle przekabacić, tak jak w Niemczech, rozłamać Polonii, znaczy na, na prorządową i, i antyrządową.
No proszę otworzyć tam klub Gazety Polskiej.
Belgia jest po prostu monolitem katolickim, czy powiedzmy prawicowym, jak ktoś chce. Także tam nie ma, <coughs> nie ma takiej historii jak w Niemczech.
No to proszę otworzyć, ja powtarzam, proszę otworzyć klub Gazety Polskiej, bo takie spotkania, to, to naprawdę to jest najlepsza forma.
Tylko ja jestem nie na emeryturze, po prostu ja muszę swoją dziedziną się zajmować jeszcze i jeździć po całym świecie.
A to proszę kogoś znaleźć. To
Ja już
Jedyny, jedyny pan jest pracujący, proszę pana.
raz w miesiącu takie spotkanie zorganizować, naprawdę no to jeden dzień wyjęty z, bycia, z życiorysu, to jest wszystko.
No ale pana przypadek i pana Kaczmarka po prostu, to jest po prostu, no to jest, to jest, no to jest kryminalna historia w ogóle.
Sama przyjemność.
No. Ja, ja, to ciężko w słowach wyrazić.
A pan Kalisz chce Kaczyńskiego przedstawić do, do Trybunału Stanu.
No ale to się, to się pogłębia przecież. To się pogłębia.
Proszę Państwa, e, proszę Państwa, ja zachęcam, żebyśmy informowali się nawzajem o takich spotkaniach.
Dokąd my właściwie idziemy?
E, jesteście świadkami nowej karty historii, która, tak jak powiedziałam, została wyrwana przez komunistów. Do tej pory trzyma się w tajemnicy wręcz, prawda, to istnienie Bejtaru.
Nie, jest książka, Harcerze, skauci.
Nie. No, harcerze, <laughs> tak, jest książka, powiedział pan doktor, harcerze, skauci. I, i, i takie, takie właśnie informowanie się nawzajem, tak żeby jak najwięcej ludzi wiedziało o takich spotkaniach. No i, i, i mówię, no jesteśmy, jesteśmy, mamy tą świadomość, że jest Bejtar, mamy nową wiedzę i, i, i zdobyliśmy ją dzięki panu i Robertowi Kaczmarkowi. Dokładnie, wystarczy czytać. Tam są ogłoszenia o naszych spotkaniach. Tam są ogłoszenia o naszych spotkaniach. Tak jest, dokładnie.
Chciałem zapytać o taką rzecz. Niedawno przeczytałem w jednym z tygodników pana artykuł na temat Wojciecha Jaruzelskiego. Dowiedziałem się z niego, że przygotowuje pan biografię generała. Czy mógłby pan coś powiedzieć na temat tej pracy i kiedy ta książka się ukaże?
Ojej. Bardzo trudne pytanie. Znaczy, wie pan, jestem na etapie kończenia kwerendy. Nie ukrywam, że napisałem już siedem z dwudziestu mniej więcej planowanych rozdziałów, ale no niestety mam różny... To robię dla przyjemności, ja mam wiele różnych obowiązków zawodowych i wszelkich innych. Chciałbym to skończyć w pierwszej połowie przyszłego roku, no ale to jest wariant optymistyczny, tak? Natomiast no nie wiem, nie wiem. Chciałbym, żeby to się udało.
A proszę powiedzieć, czegoś nowego się dowiemy? No na pewno, ale to co zobaczyliśmy...
Myślę, że tak, myślę, że tak.
Jeszcze więcej.
Tak, tak, tak. Nie no, ja już niektóre dokumenty opublikowałem. Na przykład jak cała rodzina Jaruzelskiego w czterdziestym roku, taka patriotyczna, arystokratyczna i tak dalej, wystąp-, wystąpiła o obywatelstwo sowieckie w czterdziestym roku na ochotnika. Opublikowałem. Opublikowałem na przykład ostatnie dokumenty, że Wojciech Jaruzelski jako minister obrony narodowej w latach siedemdziesiątych jeździł z ekipą testerów, którzy próbowali potrawy jego przed, przed tym, więc dużo ciekawych rzeczy się dowiedziałem sam o generale i dowiaduję się każdego dnia. I, i to, że na przykład generał miał dwóch adiutantów, jednego z żelazkiem i pięć razy na dzień zmieniał mundur, a drugi miał pięciolitrowy kanister, bo generał nigdy nie mył rąk w normalnej wodzie, tylko zawsze w destylowanej.
Czy nie chciałby pan się zająć Moczarem?
Dowiaduję się ciekawych rzeczy.
Czy nie chciałbym losem Moczara, jak przybył tutaj na Warmię Mazury w czterdziestym piątym roku, dokładnie zbadać to naukowo, bo to są, znaczy wszyscy wiedzą, tylko po prostu nie ma opracowania naukowego na ten temat. To była bardzo poważna historia.
Tak, on działa w ogóle, tak? Działa.
Tak, tak, potwornie, Znaczy to ja znam tylko z, ja znam tylko z, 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 znam, znam tylko z, z relacji słownych.
Znaczy, znaczy wie pan.
Mogę panu dać swoją wizytówkę i mogę panu z, po prostu z pięciu ludzi, którzy po prostu jeszcze żyją.
Proszę pana, to, To jest troszeczkę opisane.
Czego, co on tutaj robił? Ja jestem olsztynianinem, ja jestem z Krynicy Górskiej.
Proszę pana, to, to jest troszeczkę w literaturze opisane, jest Wilamowski coś tam pisał na ten temat, jest biografia Lesiakowskiego, w której troszeczkę jest wspomniane.
Tak, tak, tak.
Ja mogę panu wymienić dziesięć tysięcy następnych tematów, których trzeba byłoby zbadać w różnych miejscach, tylko że ja mam jeden komplet rączek tylko niestety, więc wie pan, no nie, nie dam rady zajmować się wszystkim. Mam plany Bejtar i parę jeszcze innych rzeczy na, na dziesięć lat.
O Bejtarze mówimy O tym kontekście stosunków polsko-żydowskich. Tutaj w tej chwili Moczar i sprawy y, roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego y, po prostu w, w literaturze to jest, to jest też pustka, biała plama, po prostu.
No tak,
Proszę pana, o, o Moczarze w sześćdziesiątym ósmym roku wiemy dużo więcej niż na temat, na mnóstwo innych ważnych tematów, naprawdę.
Pan jest badaczem.
Ja uważam, biografia pana Geremka to byłaby ciekawa.
No i tematów jest tysiąc.
Ale nikt jej nie napisze.
Dokładnie, jest mnóstwo takich tematów i, i proszę Państwa, no tak jak powiedziałam, to są bohaterowie naszej współczesnej Polski i powinniśmy ich wspierać.
Michnika.
No, mamy mnóstwo takich tematów.
Mnóstwo, tak.
Tak, mnóstwo tematów. Proszę, pytanie, ale głośno, głośno proszę. Dobrze?
Panie redaktorze, chciałem zapytać o następującą rzecz.
Może bliżej.
Jeżeli telewizja będzie blokować ten film, to po jakim okresie czasu, powiedzmy, Open Film Group może wystąpić o prawo do rozpowszechniania? Bo to jest wspólna produkcja, rozumiem.
Własnością, jedynym właścicielem filmu jest Telewizja Polska, która wyłożyła na jego zrobienie pieniądze. Nie ma tutaj mowy o współwłasności. I ja nie jestem prawnikiem, nie potrafię panu odpowiedzieć na tak postawione pytanie. Może Robert Kaczmarek albo ktoś inny byłby w stanie odpowiedzieć, tak? Natomiast ja nie mam na ten temat wiedzy. Jestem specjalistą zupełnie innej dziedziny i nie potrafię panu na ten odpowiedzieć.
Ja może odpowiem, ja już odpowiadam.
Jeśli chodzi o prawo własności, to chyba siedemdziesiąt pięć lat od śmierci ostatniego twórcy.
Ja już odpowiadam. Telewizja może zgodzić się na, na tak, na odsprzedaż lub udostępnienie, ale to jest ich wola. Bo to, to jest prawo cywilne, no taka jest prawda i to jest wola dwóch stron, czyli jeżeli by wystąpił, to wiadomo jest, że oni by musieli odsprzedać lub odstąpić, odstąpić to wiadomo, że nie zrobią tego, bo zapłacili, więc odsprzedać, ale czy to, czy to zrobią?
Zrobią zmuszeni, gdy przestaniemy płacić abonament.
Za ile?
Wtedy będą musieli sprzedać parę filmów.
Płacić i oglądać telewizję.
No, no miejmy nadzieję, oby nie te, o, okaże się, że jeszcze, że będą sprzedawać, ale nie te.
I to jest, to jest lekarstwo chyba na tą firmę.
Będą sprzedawać filmy, ale nie te.
Nie, telewizja to jest lekarstwo na tą firmę. Po prostu jeżeli ludzie przestaną płacić abonament, to, to odczują to finansowo i może zmienią swój program.
No, zobaczymy, zobaczymy, proszę Państwa. Proszę Państwa, jeszcze jakieś pytania? Proszę Państwa, jutro mamy zebranie wewnętrzne. Zapraszam serdecznie na prostą pięć przez sześć o godzinie dziesiątej. To jest naprzeciwko Izby Rzemiosł. Mam nadzieję, że Państwo się orientujecie. Zapraszam serdecznie. No i proszę kupować Gazetę Polską. Tam ogłoszenia są dotyczące naszych spotkań, które organizujemy co miesiąc. Kto będzie następnym gościem, jeszcze nie wiem, bo to zawsze jest tak, że albo mam gościa, tak jak w tym przypadku, w tym przypadku dziękuję pięknie, dwa miesiące wcześniej, bo tak mniej więcej ustalaliśmy, prawda, w czerwcu już ustalaliśmy termin i już wiedziałam, że będziemy mieli we wrześniu pana Piotra Gontarczyka z tym wspaniałym filmem, ale z kolei no teraz do tej pory nie mam odpowiedzi, jak będzie sytuacja wyglądała w miesiącu. Mam nadzieję, mam nadzieję, że dokładnie jest okres wyborów i, i, i to jest takie dosyć trudne.
Okres wyborów przed wyborami jest.
Ale mam nadzieję, że sta- my staramy się, jak Państwo zauważyliście, utrzymać się, utrzymywać się ciągle w tym cyklu comiesięcznym. I mam nadzieję, że co miesiąc, tylko w wakacje oczywiście mamy przerwę. Aha, proszę Państwa, taka jeszcze prośba. Um,